Funkcje, wiadomości wstępne. Czym jest funkcja? Nie wiem jak ty, ale ja bardzo lubię maszyny z przekąskami. Zastanówmy się, jak one działają. W wielkim skrócie wygląda to tak. Wpisujemy na panelu numer. Wrzucamy pieniądze, a maszyna wypluwa jedzonko. Mniam. Analogicznie działają funkcje. Funkcja to taka maszyna, do której coś wrzucamy, ona to przerabia i wypluwa dla nas efekt swojej pracy. Zwróć uwagę na kolory. Żółtym zaznaczyłam to, co wrzucamy do maszyny, a niebieskim to, co z niej wypada. Przyda Ci się to na kolejnych slajdach. Mówiąc o funkcjach, będziemy mieć do czynienia z dwoma zbiorami. Zbiór elementów, które będziemy wrzucać do funkcji, oznaczymy jako x i nazwiemy dziedziną. W naszej maszynie będą to numery, pod którymi kryją się przekąski. Natomiast zbiór elementów, które maszyna może wypluć, oznaczymy y i nazwiemy przeciwdziedziną. W maszynie z przekąskami to będą smakołyki, które mogą się w niej znaleźć. Element, który należy do zbioru x, to argument, zaś element ze zbioru y to wartość. Matematycznie dziedzinę oznaczymy jako d od f, przeciwdziedzinę jako d od f do minus pierwszej potęgi. Argumenty to małe x należące do zbioru x, natomiast wartości to małe y należące do zbioru y. Funkcja przyporządkowuje, czyli łączy w pary elementy ze zbioru x z elementami ze zbioru y. Wszystkie y, które zostały przyporządkowane, stworzą szczególny zbiór. Zbiór wartości funkcji. Matematycznie będziemy go oznaczać jako f od d, czyli funkcja od całej dziedziny. Warto zrobić z tego notatkę. Przyjrzyjmy się teraz definicji. Funkcją f ze zbioru x w zbiór y nazywamy przyporządkowanie, w którym każdemu elementowi ze zbioru x odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru y. Oznacza to, że nie każde przyporządkowanie będzie funkcją.
Popatrz na pierwszy przykład. Czy według Ciebie ten graf przedstawia funkcję? Pierwsza część definicji mówi, że każdy x powinien być wykorzystany. Druga część definicji mówi, że do x możemy przypisać tylko jeden y. Obie części są tutaj spełnione, dlatego możemy bez wahania stwierdzić, że graf ten przedstawia funkcję. Czas na drugi przykład. Pewnie od razu rzucił Ci się w oczy samotny element w zbiorze x. Taka sytuacja dyskwalifikuje nam ten graf jako funkcję. Trzeci przykład. Po pierwsze, wszystkie x są wykorzystane. Po drugie, do każdego przyporządkowany jest jeden y. Nie szkodzi, że pewien element ze zbioru y został wykorzystany więcej niż raz. To tak, jakby w maszynie z przekąskami pod kilkoma numerami krył się ten sam smakołyk. I już ostatni przykład. Tym razem musimy odrzucić ten graf. Powodem jest element ze zbioru x, do którego przypisano dwa y. Pomyśl. Podchodzisz do maszyny, wciskasz siódemkę i wypadają twoje ulubione chipsy. Tuż za tobą stoi koleżanka, która też wciska siódemkę, ale tym razem maszyna wyrzuca napój. Tak być nie może. Taka maszyna jest po prostu zepsuta. Matematycznie przyporządkowanie nazywane funkcją będziemy zapisywać tak. Ten zapis możemy przeczytać jako funkcja z definicji przyporządkowuje x do y. Jak łatwo zauważyć, strzałka, która prowadzi od x do y, przypomina nam te, które są na grafie. Inny zapis będzie wyglądał następująco. Czytamy go jako funkcja dla zmiennej x ma wartość y. Ten zapis będziemy spotykać najczęściej. Ostatni zapis wygląda tak. Jest to zapis, w którym na pierwszym miejscu stoi x, a na drugim wartość funkcji dla tego x. Jeśli spojrzysz linijkę wyżej, to zorientujesz się, że f od x równa się y. Mamy więc tu do czynienia z uporządkowaną parą liczb, gdzie pierwsza to x, a druga to y. Dokładnie tak samo jak przy oznaczaniu punktów w układzie współrzędnych.
Do rozpatrzenia mamy jeszcze jeden przypadek. Ten wzór już znamy. Tym razem mamy dopisane słowo na. Oznacza ono, że wykorzystaliśmy wszystkie y, które pojawiły się w przeciwdziedzinie. Mówiąc inaczej, zbiór wartości funkcji zawiera wszystkie możliwe y. Podsumujmy. Funkcją f ze zbioru x w zbiór y nazywamy przyporządkowanie, w którym każdemu elementowi ze zbioru x odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru y. Zbiór x-ów to dziedzina. Zbiór y-ów to przeciwdziedzina. Elementy w dziedzinie nazywamy argumentami, zaś w przeciwdziedzinie mamy wartości. Pamiętaj, że wszystkie y, które zostały przyporządkowane do x-ów, dadzą nam zbiór wartości funkcji. Matematycznie funkcję możemy opisać wzorem. Funkcja z definicji przyporządkowuje x-om y. Pamiętamy o szczególnym przypadku. Lub funkcja od x daje nam wartość y. Lub też mamy parę uporządkowanych liczb, gdzie pierwsza to x, a druga to wartość funkcji od tego x. I to by było na tyle. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia następnym razem.